Dobry wieczór Państwu, a przede wszystkim dobry wieczór fantastycznie uzdolniona młodzieży. A jesteśmy tu po to, żeby pokazać, że muzyką można zajmować się długo, nawet będąc już w naszym wieku, czego Wam życzymy. Ale oglądając, nie obawiam się, że tego zaprzestaniecie kiedyś tego robić, bo oglądając wasze prezentacje jest po prostu wspaniale. To jest cudowne przeżycie. Gratulujemy wszystkim wam wielkiego talentu, a my cieszymy się, że mogliśmy go dzisiaj podziwiać. Natomiast zaśpiewałem wam starą piosenkę kabaretową Skoda i Buick. W spolszczeniu Skoda i Biuk, bo łatwiej się to wyśpiewuje, rymuje. I jest to piosenka o miłości. Najpierw przedstawię solistę, Paweł Jakubowski. On the piano Robert Krajewski. A my jesteśmy chórem Centrum Kultury i Sportu w Radzanowie, powiat płocki, Złota Jesień.
Na Marszałkowskiej to była środa, przed samym dworcem pod barem tłok. Stały dwa auta, maleńka Skoda, a przy niej duży lśniący Buick.
Stały dwa auta, maleńka Skoda, a przy niej duży, lśniący Buick.
On do niej puścił czuły reflektor, 8 cylindrów przed nią zdjął, wewnątrz nastawił radiodetektor, czule uwodzić zaczął ją.
Wewnątrz nastawił radiodetektor, czule uwodzić zaczął ją.
Skoda jak zwykle czuła maszyna, cała zadrżała od kłasz po dach. On do niej szepnął, Skodo jedyna, a ona jemu Buick, ach.
On do niej szepnął, Skodo jedyna, a ona jemu biuk, ach!
Odwieź mnie, odwieź, ona się żali, on się wykręca jak chytry wąż. To mówi, że mu starter nawalił, to znowu biegi psują się wciąż.
To mówi, że mu starter nawalił, to znowu biegi psują się wciąż.
Potem ją zawiózł gdzieś do garażu, wszystkie opony pozrywał z niej. Ona mu dała swego silniczka, a on zapalać zaczął go.
Ona mu dała swego silniczka, a on zapalać zaczął ją.
Po karoserii czule ją głaskał, potem benzynkę z ust jej pił, aż się wygięła jej cała maska, tak ją przyciskał z całych sił.
Aż się wygięła jej cała maska, tak ją przyciskał z całych sił.
Może ją państwo gdzieś zobaczycie, z przodu wytarty numer ma, dajcież biednej Skodzie zarobić na życie, ona ofiarą Buicka jest.
Dajcie biednej Skodzie zarobić na życie, ona ofiarą Buicka jest.